Przed nami kolejna część artykułu Andrzeja Kostrzewskiego Zbrodnia katyńska w Norymberdze. Czyta Józef Wieczorek.
Zbrodnia katyńska w Trybunale Wojskowym dla sądzenia zbrodniarzy niemieckich. Norymberga 1946. Odcinek czwarty. Przygotowany przez Andrzeja Kostrzewskiego z Instytutu Katyńskiego. Sir David Maxwell udziela głosu w związku z oświadczeniem obrońcy Göringa generałowi Rudienko. Generał Rudienko, główny oskarżyciel z ramienia Związku Radzieckiego. Członkowie Trybunału, sowieckie oskarżenie szereg razy wyraziło uznanie dla wniosku obrońcy wezwania świadków masowego rozstrzelania polskich oficerów przez faszystowskich zbrodniarzy w lesie katyńskim. Nasze stanowisko dotyczy epizodu hitlerowskiej działalności przestępczej w pełni udokumentowanej przez śledztwo przedstawione przez dochodzenie sowieckie, które było zakomunikowane przez specjalną komisję śledczą badającą okoliczności masowego rozstrzelania polskich oficerów, jeńców wojennych przez niemieckich najeźdźców w lesie katyńskim. Ten dokument był przedstawiony przez oskarżenie sowieckie pod numerem dokumentu ZSRR 54 z dnia 14 lutego 1946 roku. I to zostało przyjęte przez Trybunał, jak przewiduje artykuł 21 karty, i nie jest przedmiotem rozważań. Teraz obrona znowu wnosi o dodatkowe rozważenie zeznań trzech świadków, w tym psychiatrę doktora Stockera, byłego adiutanta Korpusu Inżynieryjnego Bemerta i specjalnego eksperta sztabu Grupy Armii Środek Eichborna. My zwracamy uwagę na zeznanie trzech świadków z następujących względów. Badanie przez psychiatrę Stockera, że zeznanie świadka musi być uwzględnione w całości, bez zmian, tak jak Trybunał, nie może być zainteresowany kwestią, w jaki sposób komisja ustaliła wynik. Wynik opublikowany w hitlerowskiej Białej Księdze. Fakt masowego rozstrzelania Polaków przez Niemców w lesie katyńskim jest niepodważalnie ustalony przez sowiecką Komisję Nadzwyczajną. Sam Stockert nie jest doktorem medycyny sądowej, lecz psychiatrą. W tym czasie członek hitlerowskiej komisji i brak mu kompetencji w dziedzinie medycyny sądowej. Poza tym jest przedstawicielem niemieckiego faszystowskiego dowództwa. Były adiutant, kapitan Bemert, jest uczestnikiem zbrodni w lesie katyńskim, będąc członkiem korpusu inżynieryjnego przeprowadzającego egzekucję.
Jako taki jest stroną zainteresowaną i nie może być uwzględniony jako świadek, ponieważ nie może wnieść nic nowego o wszystkim, co działo się w obozie polskich jeńców wojennych i nie mógł znać niczego, co dotyczyło tej sprawy. Te same względy dotyczą dalszego świadectwa, że Niemcy nigdy nie prowadziły masowych rozstrzelań w rejonie katyńskim, bo Eichborn nie może być uznany za wiarygodnego świadka. Pomijając te zastrzeżenia wyrażające opinię oskarżycieli, oskarżenie sowieckie szczególnie podkreśla bestialskie zbrodnie Niemców w Katyniu, które były rozpatrywane przez Państwową Komisję Specjalną, która działała precyzyjnie, gdy idzie o szczegóły. Rezultatem tego dochodzenia było ustalenie faktu, że zbrodnie w Katyniu zostały dokonane przez Niemców. To było ogniwo w łańcuchu wielu bestialskich zbrodni hitlerowskich, zgodnie z wieloma świadectwami już przedłożonych Trybunałowi. Z tych powodów śledztwo sowieckie kategorycznie odrzuca twierdzenia obrońcy niemieckiego. Na tym kończę moje oświadczenie. Dr Otto Stammer, obrońca Göringa. Czy mogę złożyć krótkie oświadczenie w związku z wystąpieniem generała Rudienki? Generał Rudienko życzy sobie powrotu do mojego wystąpienia w związku z artykułem 21. Mam na myśli kartę. Nie uważam, że jego treść stoi w sprzeczności z moim wystąpieniem. To jest oczywiście prawda, że raporty sądowe są ewidentne. Przewodniczący, doktorze Stammer, uważam, że Trybunał stosował zasadę, że ten artykuł nie przeszkadzał w przesłuchaniu świadków, lecz generał Rudienko dodatkowo zastosował artykuł 21 także dla szczegółowych względów. Dlaczego świadków nie uznał za świadków, chociaż byli powołani? Powiedział, że jeden z nich był psychiatrą i nie mógł poświadczyć, że jego oświadczenie nie miało znaczenia. Doktor Stammer. W oświadczeniu przedłożonym przez Związek Sowiecki wspomniano, że byli członkowie oddziału łączności stacjonowanego w rejonie Katynia, który dokonał egzekucji polskich oficerów, zostali wymienieni imiennie i ja przedkładam ten imienny wykaz dla udowodnienia, że przez cały czas ten oddział tam stacjonował i nie mógł dokonać mordu na polskich oficerach.
Uważam, że to jest właściwe rozumienie zeznań. Nikt nie może wykluczyć świadka zamieszanego w sprawie. Powoływanie się na te osoby nie jest ostatecznie ustalone i nie jest wymienione w całej dokumentacji. Żadna z tych osób, które teraz wymieniłem, w dokumentach rosyjskich nie jest wymieniona jako biorąca udział w tej sprawie. Niezależnie od tego, uważam wyłącznie świadka z przesłuchania jako niebiorącego udziału w tym działaniu. To należało do tego przesłuchania. Przewodniczący, co do psychiatry, czy on był członkiem niemieckiej komisji? Doktor Stammer. Tak.